Dobra, widzowie. Tutaj sobie o, jeszcze rozciągniemy to trochę, cyk w dół, żeby było o, elegancko. No dobra, omówmy ten oto piękny update. Spolszczmy to sobie, bo ja lubię polskie, bo to jest taka fa- jedno... Ja powiem wam tak. Omawiamy update, tak? Update wejdzie za tydzień. Zależy... Wy to widzicie teraz na YouTubie, nie wiem kiedy to będą widzieć, więc jak możesz wszedł. Ale jest jedna fajna rzecz, dlaczego spolszczam, w końcu się trafiła. Będziecie wiedzieli, dlaczego warto po polsku przeczytać zamiast po angielsku. W każdym bądź razie są zmiany, a ta najważniejsza zmiana jest napisana tylko małym druczkiem. To też zobaczycie, bo to też jest głupie. No ale w każdym bądź razie, na update wchodzi standardowo jak zawsze. Nie ma co gadać. I teraz tak. Pierwsza rzecz w update'iku to jest współpraca yy, z butami Welly Pets. I teraz jak widzicie mają nazwę tutaj Welly Pets i to są buty, które można chyba w sklepie kupić z tego co ogarnąłem. I możecie sobie w realu w nich pośmigać. <laughs> Taką podjęli współpracę. <laughs> Żabie buty teraz będą normalnie do kupienia, będziesz to mógł po mieście zakurwiać. Zobacz jakie fajne buciki, kurwa, człowieku. Wyszedłbyś na miasto w takich? Ja bym nie wyszedł, ale wiecie, jeszcze do tego jest... Czekajcie, tutaj jeszcze była chyba czapka. A i ekskluzywny hełm można zdobyć jeszcze. Frog Boot Helmet w grze. To nieźle. Można kupić siedemset złotych jedynie. Zajebiste buty za siedemset złotych, widzowie. Ja bym brał. Następną zmianą, poza tą piękną współpracą, są tapety. Nie wiadomo jeszcze, czy one będą z D L C, czy nie będą z D L C. Prawdopodobnie będą, ale będzie można też chałupę tapetować sobie. To z takich dekoracyjnych rzeczy. Więc całkiem smoko, więc całkiem spoko. No i to, to z tej zmiany tyle. Następnie to jest akurat całkiem fajne, bo rigi, jak będziecie mieli bazę gdzieś blisko riga, gdzieś na brzegu, to będzie fajnie, bo D P V, D P V, czyli taki mechanizm do zapierdalania pod wodą szybciej po prostu, będzie dodany. Prawdopodobnie będzie ze dwa razy szybszy od płetw, czyli całkiem szybko będziecie mogli dopłynąć do riga, ale też jest zajebista sprawa, bo jak ktoś lubi polować na wodzie na tą frajernię, co tam po niej pływa, to to też jest git, bo możesz sobie takie coś capnąć ze sobą i zapierdalać tym za łódkami. Więc może być fajnie. Zobaczymy jak to będzie działać, bo nie wiem, czy będzie potrzeba benzynę, czy co, ale może być git, bo możesz sobie, może da się doganiać albo płynąć równo z łódką i cię prawie nie będzie kurwa widać, jak ktoś do ciebie będzie płynął, więc może być spoko. W każdym bądź razie prace nad tym trwają.
Yy, I nie ustalili jeszcze, jeżeli o to chodzi, daty wydania tego dziadostwa. To jest takie jakby nie w tym update'cie jeszcze. O, ale już to napisali, więc to mówię, o co chodzi. Fajne. Ja chciałem skutery wodne, dodali coś takiego, więc może być git. Teraz tak, dynamiczne zmiany cen, one się zmieniały co pięć godzin, teraz będą się zmieniać co trzy i to się tyczy tylko serwerów dwutygodniowych i tygodniowych, a z tego co zrozumiałem, jak to czytałem wcześniej, to na serwerach miesięcznych zostanie to normalnie. Mm. I tu jest napisane, teraz jest co trzy godziny zmiana zamiast co pięć i potem częstotliwość aktualizacji cen odpowiednio co dwie godziny i co godzinę, nie? No i na serwerach tygodniowych, dwutygodniowych. Następne i potem jest już napisane tylko inne rzeczy, więc to będzie bardzo szybkie, krótkie omówienie update'u, ale to inne rzeczy jest kurwa kluczowe w tym update'cie. Bo w październiku prawdopodobnie pojawi się jeszcze sporo, pla- w sensie pojawią się prace i aktualizacja świata i teraz uwaga. Postęp prac nad rzekami, klifami, yy, kanoń, kan, kanioniami i oazami. I teraz, yy, a, to najpierw to przeczytam, bo jeszcze wam coś powiem. Studnie wodne, ale nie zrozumiałem tego, o co tu chodzi, że jest to źródło zapasów żywności u sprzedawców N P C. Nie wiem. Na angielski, jak sobie to weźmiemy, to jest mm, to samo, więc nie wiem, jak to rozumieć. Różne poprawki, ulepszenie efekt chmur zachodu słońca i pogody. Yy, I to jest najlepsze, co przeczytałem, jak to spolszczyłem. W miejscach nurkowych rekiny będą się tarłować. Czyli wychodzi na to, że będziemy mieli, <laughs> jeżeli to tak jest, jak jest napisane po polsku, to rekiny się będą po prostu ruchać pod wodą. Prawie. A na angielski? E... <laughs> Na angielski zupełnie co innego, nie? <laughs> Że będą się spałnić rekiny. <laughs> Ale wolałbym wersję polską jednak, że będą się tarłować. No ale niestety, w miejscach nurkowych rekiny będą się spałnić, także no nie mam jeszcze tej historycznej, tego historycznego momentu, gdzie możecie sobie zebrać dwie kury do zagrody i będą się robić małe kurczaczki. No tu z rekinami też nie odda, nie? Ale byłoby fajnie, dlatego polskie, bardzo mi się podoba polski ogólnie ten, polskie tłumaczenie. Eee, I poczekajcie, i...
No i dobra, i to tyle. I ogólnie tutaj jest jedna ważna rzecz. Nie wiem, czemu to jest napisane, że w październiku, bo teraz mamy update, który ma być początek września. W każdym bądź razie pracują też e, nad, a propos tych postępem prac nad rzekami, klifami i kanion-, kanionami i oazami. Ogólnie miało być tak, że teraz przez całe mapy, że seedy będą tak jak były do tej pory, mapy będą generowały się tak jak do tej pory, ale przez mapę będą przechodziły rzeki. Czyli tak jak są teraz te malutkie takie przy krańcach, to teraz będziecie mieli na przykład przez pół mapy albo przez kurwa całą mapę i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie sens budować się gdziekolwiek indziej, żeby mieć dostęp do wody, a nie tak jak teraz, jak ktoś chciał mieć dostęp do wody, to musiał się budować w wyznaczonych miejscach i było słabo. Teraz będzie tych miejsc tak naprawdę w chuj. I to jest tak naprawdę, dlatego powiedziałem, że to jest małym druczkiem napisane, bo to prawdopodobnie o to chodzi, nie? Następnie z innych rzeczy udoskonalają zegar cyfrowy, cokolwiek to znaczy. Yy, obsługa języka arabskiego, co nas raczej nie interesuje. Tutaj jest jakiś, jakiś blender booster, o tym kurwa nigdy nie słyszałem, chciałem się tego yy, googlować tak naprawdę. Rekwizyty artystyczne, wieszaki na ubrania i gaśnice, nie wiem po co. Yy, pracują nad tym nowym hazmatem. Yy, prawdopodobnie pojawi się w październiku, czyli dopiero za miesiąc. I prawdopodobnie, znając życie, będzie to po prostu D L C następne, nie? Poza tym opcja dla daltonistów, czyli to, co w większości gier jest, a tutaj tego nigdy tego nie było. Jakieś poprawki dotyczące uderzania w kaktus, czyli jak prawdopodobnie nie uderzania na zasadzie zbierania, tylko jak ty w niego walisz ryjem, jak wbiegasz. Ulepszenie sztuczna inteligencja wilków, nie wiem zupełnie po co, te wilki tak jak teraz są, mogłyby tak zostać. No i potem jakiś interfejs sklepu D L C, no i to jest wszystko. Więc ogólnie ten update z jednej strony zsiepałe, nie wiadomo dokładnie co teraz wprowadzą, więcej dowiemy się prawdopodobnie na dniach, bo pewnie jeszcze wiedzie jakiś, jakaś informacja, to jest niby napisane dwudziestego dziewiątego sierpnia, czyli dzisiaj, tak jakby. Więc nie wiem, co oni tu wprowadzą. Mam nadzieję, że te rzeki już będą wprowadzone. A jak nie, to tak naprawdę wprowadzają tylko zmiany w sklepie. E, a reszta zmian jest tak naprawdę w październiku. No a mamy sierpień, a update jest teraz wrześniowy, więc albo nic nie wprowadzą, albo rzeczywiście wprowadzą chociaż te mapy, byłoby zajebiście. A jak tego nie wprowadzą, to nie będziemy mieli w tym update'cie nic. Ale warto było usłyszeć o tych mapach, bo one są naprawdę spoko. No i fajne żabie buty za siedemset złotych. Tyle z update'u, widzowie. Update został omówiony.